Kto mi pomoże? Ja. Świetnie. Maszyna rozgrzewa piętę, by lepił się stary klej. Wystarczy mocno wcisnąć obcas z powrotem. Klej się schłodzi i stężeje. Wszystko gra. Flek się wytarł, więc jest trochę twardy i śliski. Wymienimy go, by mama się nie ślizgała. Harper i Haley są eko, więc naprawiają buty. That Wyjmiemy flek i wciśniemy nowy. Postukasz? Widzę, że używałaś już młotka. Doskonale. Co zrobiłyście z butami? Naprawiłyśmy je. Naprawiłyście pierwsze buty. Można je pokazać mamie. Jaka będzie reakcja? Zamknij oczy, wystaw ręce. Już się robi. Otwórz oczy. Naprawdę? Naprawiliście je? Niesamowite. Spójrz, Houston. Dziękuję wam. Z tymi butami wiąże się wiele wspomnień. A propos, Rue, pokaż, co mamy. To twoje stopy? Domyślam się, że tak. Naprawiłam ramkę, by je powiesić. Teraz zachowamy na pamiątkę stopy trzyletniego ruchu. Ekstra. Buty są naprawione. Moje też. A moje buty? Zamienimy stare sznurówki na wstążki, dobrze? Super. Jakie chcesz kolory? Ciolet i róż. Już daję. Naprawiliśmy buty. Yeah. Co zrobili Grimwajdowie? Naprawili stare buty zamiast wyrzucić je na śmietnik, a Rue sporządził odcisk stóp. Trzymaj. Naprawiliśmy buty, mamy moje i twoje, więc rozwiązaliśmy nasz problem. Grimwajdowie, jesteśmy Eko.